O, tak. Trzeba zacząć szlak niebieski. O kurde, tu mokro. Dzisiaj jest sporo wody. Trzeba iść górą. Tak, tu już teraz można iść pod górkę. Elegancko do góry. No. Teraz do góry. I tam do góry. Świeci słoneczko. Zmrożona ziemia. Tam oczywiście dymy z komina. Tam do góry. Do lasu. Tak pięknie. O, tutaj taki las. To liście wszędzie leżą. Pod słoneczko. O, słoneczko pięknie wychodzi. Idziemy tam do słońca. Tam. Jak to w górach, teraz trzeba zejść w dół. Cały czas dół. Dół, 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 dół. Tu jakieś owoce na drzewie dla ptaków. I tutaj cały czas tym szlakiem idziemy niebieskim. O, kawałek cywilizacji oczywiście po drodze musi być.
Trzeba przejść kawałek ulicą przez tą wieś. A tu robią piękną ścieżkę rowerową. No widzisz, pięknie. Takie zwierza też się trafiają na drodze. Ogromne. Co, chcesz iść ze mną? Lepiej nie. No a my teraz przez most. Troszkę popadało w górach, to od razu jest dużo wody. Dobrze, dalej idzie zielony, a ja skręcam na niebieski. I idę teraz do góry niebieskim. Przeprawa przez rzekę musi być. Trzeba to pokonać suchą stopą jakoś. Jakoś. Tu, tu i tu. No, pięknie świeci. Pod górkę. I dalej w górę. W stronę słońca. Takim wąwozem z liści. Wygląda to pięknie. Źle się idzie, bo pod tymi liśćmi są kamienie. Oj, długie to było to podejście. Teraz łączka. Cały czas, cały czas pod górę. Oj, tego nie widać, ale jest podejście. W szlaku ruiny jakiejś chatki. Ktoś tu kiedyś mieszkał. Pięknie.
Nie wiem, czy to widać, ale Tatry są pięknie białe, pokryte śniegiem. Wspaniale to wygląda. Szkoda, że taki mam słaby aparat. Tutaj teraz Praszywka Wielka. A ta strona jest czyściutka, nie ma śniegu. Czyściutko, ładnie, ślicznie. I tu jest szczyt Praszywki Wielkiej. I tam dalej. Praszywka Wielka. Mi się wydaje, że kiedyś tego nie było, tego znaczka. Dobra. Można iść dalej. Teraz dalej na Bendoszkę. 3 kilometry. Tam ją z daleka widać krzyż, nie wiem, czy to widać. Ale jest tam krzyż na Bendoszce. Zejście z Praszywki Wielkiej jest bardzo ostre i strome. Trzeba mocno hamować, kolana bolą. Przysłop Potocki. Studencka baza namiotowa. Czynna tylko w lipcu i w sierpniu. Tu jest oficjalne wejście. Proszę bardzo. Przysłop, źródełko. A i tu można się, prawda, tu można sobie zjeść coś niecoś. Można tu również wykonać połączenie międzynarodowe. Tak, czyli jest zaopatrzona elegancko baza. Spojrzenie na bazę. A tam jest umywalnia. No pięknie. Tam jakiś kamper. A tam jest nasz szlak. Troszkę wyżej. To jest chyba Praszywka mała. Tak mi się wydaje. A teraz idziemy taką drogą. Drogą leśną. Przysłop Potocki, no właśnie. Tędy. Takie piękne widoki na te wszystkie ścieżki, dróżki na zboczach. Pięknie. Tylko że nie idziemy dalej do tego krzyża tam prosto, tylko tu skręcamy o prawo. Tu jest szlak przez dzicz. Przez dzicz. Szlak się tak pięknie wije. Taką wąziutką ścieżką ładną. Między drzewami. Jak tu teraz po tym błocie iść? Tam jest takie błocisko, może lewą stroną pójdę. Rozstaje. Czerwony rycerka kolonia. A ten dalej idzie do góry, na Bendoszkę. Ale tutaj jest podejście po takim błocie.
Och, jeszcze, jeszcze kawałeczek. A takie widoki przepiękne. Przepiękne widoki. A tam jest ta droga. Jeszcze raz. Pięknie. Teraz znowu kawałek. Kawałek lasu. W wyjściu z tej resztki lasu, co została niewyciętego, widzimy już szczyt Bendoszkę. Co tam widać? Tatry wysokie, zasypane śniegiem. Babia Góra przypruszona śniegiem. A tam niżne Tatry bez śniegu. Taki piorunochron gigantyczny. Przegibek 15 minut. Schronisko na Przegibku 15 minut. Schronisko PTTK na Rycerzowej 2 godziny. Czyli idziemy tam. No, przełęcz pod Banią 15 minut, przełęcz Halna godzina 45. Pięknie. Rycerka 2 godziny 15 minut. Nie no. A taka piękna pogoda. Piękna jest ta tutaj polanka. Tam jest schronisko. A tutaj jest do lasu znowu wejście. Tu rozwidlenie szlaków czerwony i niebieski. Idę dalej niebieski. Jest rozejście szlaków. O, tu jest czerwony na Rycerzową. I tam się idzie. A tu się idzie niebieskim. To ja idę dzisiaj niebieskim. Ostatnio szedłem czerwonym. Niebieskim jeszcze nie szedłem. Zawsze czerwonym górą szedłem. A tu jest taka wąziutka dróżka z boczem. Pięknie. O, też tu jest przyjemnie, dużo liści. Bardzo ładnie, tylko że nie ma słońca, bo zostało za górą.
No, będzie ławeczka i stoliczek. Jest więcej takich mosteczków, widocznie mokro tutaj jest. No. Słoneczko wyszło. Oj, mokro, mokro. Gdzie tu mam przestąpić? Jaki wodospad. Piękny. Wody dużo. Trzeba tu jakoś przejść teraz. O! Ho, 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 ho. No. Dobra. Pięknie to widać, ten całe dróżki. I ja tu teraz na taką drogę wyszedłem ze strumykiem. W związku z tym trzeba iść skarpą. Tragedia. Jedno błoto. Gigantyczne błoto. Trzeba iść tu bokiem po trawie. Buty brudne aż do kolan. Coś mi się wydaje, że źle poszedłem. W innym miejscu, na inną drogę wyszedłem. Ale też dojdę. Wyszedłem na autostradę. Elegancką. Tak jest. A tu już kaskady tej wody. Coraz większa rzeka. I tutaj znalazłem skrót do zielonego szlaku na Przegibek. No proszę, aś coś nowego znalazłem. Ale ja idę tędy. A, Rycerki. Tak, Mlada Hora, jedna godzina. Mlada Hora, jedna godzina. No, no, no. To trzeba tam iść, jednym słowem. Tu już jest rwący potok.
Jak ładnie oświetlone. No, koniec asfaltu. Trzeba się wbić na górkę. Nie ma rady. Się mi trafiła górka. Gigantyczna. Pięknie. To wygląda na niedźwiedzia. A to jest mały niedźwiadek. Tu też. Do lasu. Tak. To już młoda chora. Koniki mają nowe miejsce. Nie, dobrze. Tutaj mają. No, ogromny ten koń. Gigantyczny. Piękny. Takie piękne domeczki tutaj teraz powstały. Nie przypuszczałem, że ktoś tą chatkę jeszcze będzie remontował. Bo to już była taka ruina. To została tylko jeszcze ta. Oho, praca tam wre. Pięknie. Tutaj brązy. A tu już wchodzę. Takie zakamarki. Jeszcze jest jasno. Jeszcze słoneczko świeci.
No te niektóre kałuże to naprawdę ciężko tu przejść. Czekaj, tu jakaś ścieżka prowadzi. Może tam nie iść, tylko tu? Zobaczymy, czy tam wyjdę. Wioseczki w dole. A ja dalej na szlak.